Witam serdecznie, z tej strony Mściwój z Zadrugi Korzenie. Rozmawiam dzisiaj z Samborem z Gromady Białożar.
Witam serdecznie.
Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o rodzimowierstwie ogólnie i rodzimowierstwie tradycyjnym. Może zacznę od tego, że opowiem, czym jest rodzimowierstwo w ogóle. Dla osób, które nie miały wcześniej kontaktu, rodzimowierstwo jest to wiara etniczna, wiara wywodząca się od naszych przodków, wiara wywodząca się jeszcze z czasów przedchrześcijańskich, która opiera się na tradycyjnych wartościach, na etnosie związanym z cyklem natury. Ostatnio dostrzegamy, że coraz więcej osób wraca do duchowych korzeni, wraca do podwalin wiary etnicznej. Coraz więcej osób jest zainteresowanych rodzimowierstwem, rodzimowierstwem słowiańskim. Współczesne rodzimowierstwo odwołujące się do starych tradycji podzielone jest na wiele grup, prowadzone wedle różnych myśli. Chcielibyśmy dzisiaj przybliżyć myśl, jaką jest rodzimowierstwo tradycyjne. Samborze, czy mógłbyś mi powiedzieć, czym jest rodzimowierstwo tradycyjne?
Oczywiście, tak jak wspomniałeś wcześniej, rodzimowierstwo jako ruch jest w etapie dość dynamicznego rozwoju. Można się spotkać z wieloma różnymi gałęziami, które różne osoby mające trochę różne wizje próbują realizować. W odpowiedzi na taką sytuację żercy różnych gromad, którzy stwierdzili, że postrzegają zasadnicze kwestie w obrębie rodzimowierstwa w sposób podobny, zdecydowaliśmy się zdefiniować w ramach rodzimowierstwa kierunek, w którym chcemy podążać. Jest wiele istotnych kwestii w ramach rodzimowierstwa tradycyjnego, które warto omówić, natomiast nie jesteśmy w stanie czasowo jakby omówić wszystkich szczegółów w zadowalającym stopniu. Zasygnalizuję tylko, że jakby takim, takim fundamentem rodzimowierstwa tradycyjnego to jest przede wszystkim podejście do tradycji. Uznajemy się za kontynuatorów przedchrześcijańskiej tradycji. Chcemy, aby nasza religia była mocno zakorzeniona w tym, co było kiedyś, co oznacza, że w dość obszerny sposób korzystamy ze, ze źródeł, na których budujemy swoje rozumienie słowiańskiej duchowości. Oczywiście oznacza to też podejście do sakrum, do bogów. Rodzimowierstwo tradycyjne to jest stricte politeizm. Wierzymy w wielu bogów, w wiele różnych sił, które czuwają, czy które ścierają się w, w naszym świecie. Oprócz tego rodzimowierstwo tradycyjne podkreśla aspekt religii etnicznej, to znaczy rodzimowierstwo słowiańskie jest religią etniczną Słowian, czyli konkretnego ludu.
A powiedz mi w ogóle, skąd wywodzi się nazwa rodzimowierstwo tradycyjne?
Może, może tak. Można zauważyć, że jedną z, taką, jedną z takich kwestii, która W środowisku rodzimowierczym znajduje różny odzew, to znaczy ludzie, ludzie różnie do niej podchodzą. To jest takie podstawowe pytanie, czy my jako ludzie współcześni powinniśmy jakby dostosowywać się do tych przedchrześcijańskich kanonów, do tego systemu wartości, który jest ponadczasowy, który płynie z religii wyznawanej przez naszych przodków, czy może wręcz przeciwnie, powinniśmy w większym stopniu starać się dostosowywać to, co pozostawili nam przodkowie, do idei współczesnego świata. I my w sumie zdecydowanie opieramy, opowiadamy się za, za tą pierwszą opcją, to znaczy ponadczasowe wartości są aktualne w większym, w większym stopniu niż mniejszym także dzisiaj. No więc w związku z tym tra-, słowo przymiotnik tradycyjne pasuje do, do tego dość dobrze, więc tak w ten sposób ta nazwa też się przyjęła. A teraz, jak już jesteśmy przy tej tradycji, warto powiedzieć też, czym się de facto rodzimowierstwo różni od rekonstrukcji. Mściwoju, możesz ten temat rozwiniesz.
Rodzimowierstwo przede wszystkim jest żywą wiarą. To nie jest teatrzyk, to nie jest przebieranie się w stroje historyczne, to nie jest sytuacja, gdzie odgrywamy sceny z obrzędów. My rzeczywiście celebrujemy te obrzędy. Część rodzimowierców ubiera się w stroje historyczne z różnych względów, czy to tradycyjnych, czy dla podkreślenia chwili, czy dla zbudowania specyficznego klimatu, ale na pewno nie możemy powiedzieć tutaj, że rodzimowierstwo jest rekonstrukcją. Nie dlatego, żeby to wyglądało, a obrzędy obchodzimy z pobudek religijnych, konkretnych momentów w cyklu natury. Jeżeli część wyznawców ubranych jest w stroje historyczne, nie jest to związane w sposób bezpośredni z rekonstrukcją.
Czyli jednym słowem mamy do czynienia z pewną żywą tradycją.
Zdecydowanie jest to żywa religia i powodowane jest to pobudkami religijnymi, a nie dlatego, że fajnie to wygląda. Powiedz mi jeszcze, bo wspomniałeś o politeizmie. Jak rodzimowierstwo tradycyjne zapatruje się na politeizm? Czy rodzimowierstwo tradycyjne jest politeistyczne?
Zdecydowanie nasze podejście do, do sakrum, sposób w jaki je rozumiemy, można określić jako politeistyczne. Jest to w sumie myśl, która współczesnemu człowiekowi może się wydawać do pewnego stopnia odległa. Kiedy patrzymy na świat, nie widzimy jakby dzieła jednej istoty, powiedzmy. Widzimy świat materialny jako świat, w którym ścierają się ze sobą różne siły. Noc przychodzi w dzień, zima przychodzi w wiosnę. To, co żyje następnego dnia, rozkłada się, aby potem znów czerpać z tej ziemi i urosnąć. Cała dynamika tego świata sugeruje, że jest po prostu miejscem, w którym ścierają się różnego rodzaju siły ze, ze sobą. Można w ten sposób taki obrazowy opisać to, co, to, co widzimy w naszym świecie.
Skoro tak, to w sumie nie ma powodu podejrzewać, że świat w swojej warstwie duchowej zachowuje się inaczej. Obraz jednego Boga, czy obraz jakby takiej, takiego monizmu, jednego źródła, z którego wypływa cała duchowość, jest obrazem statycznym. Nie ma tam za bardzo miejsca, przynajmniej ja tego miejsca tam nie znajduję, na, na, na tą pewną dynamikę, na zespalanie się przeciwieństw, które są ze sobą w, w pewnym twórczym tańcu. Obraz politeistyczny zdecydowanie bardziej do mnie przemawia.
Bo w związku z rodzimowierstwem tradycyjnym wierzymy w to, że bogowie to są konkretne istoty, a nie pewnego rodzaju emanacje, prawda?
Prawda. Oczywiście jest tutaj wiele niuansów i to jest temat bardzo, bardzo głęboki. I z, z pewnością, że tak powiem, nie da się go wyczerpać w ciągu pięciu minut. Natomiast jak najbardziej uważamy, że spłycenie podejścia do bogów, tylko uznanie ich tylko za symbole przyrody i de facto, czyli w sposób, w jaki ludzie kategoryzują obserwowane w świecie materialnym zjawiska, to jest zdecydowanie zbyt, zbyt płytkie podejście, które no, nie zadowala, nie, nie rezonuje z potrzebami duchowymi większości ludzi, jakich znam. Więc jak najbardziej tutaj się, się z Tobą zgodzę. Teraz mając to na uwadze, że mamy tutaj politeizm, mimo wszystko pozostaje pytanie, czy możemy wśród bogów dopatrzyć się jakiejś hierarchii. Jeśli nie monoteizm, to czy na przykład jakieś formy pośrednie, może henoteizm albo czysty politeizm. Jak byś to widział?
Powiem Ci tak, na pewno pierwszym stworzonym bogiem był Swaróg, a to, czy kolejni bogowie byli stworzeni przez niego, czy powstali w akcie samokreacji, jest kwestią sporną. Ja osobiście uważam, że najprawdopodobniej pierwszych dwóch braci, Perun i Weles, zostali stworzeni przez Swaroga, aczkolwiek pod tym względem występują wszelkiego rodzaju różnice.
Mhm.
Mówimy też tutaj o Matce Mokosz, która powstała mniej więcej w podobnym okresie. Mówimy też o kolejnych bogach, takich jak Swarożyc czy Daćbóg, którzy powstali stworzeni przez Swaroga lub w akcie samokreacji według niektórych.
Mhm.
Kolejni bogowie też są uznawani za dzieci poszczególnych bogów, tak jak Jaryło, Marzanna, Dziewanna.
Mhm.
Ci bogowie uznawani są za dzieci konkretnych bogów. Uważam, że pewnego rodzaju hierarchia występuje. Na pewno Swaróg jest głównym bogiem, kowalem świata. Czy możemy uznać, że któryś bóg jest ważniejszy od innych? Powiedziałbym, że raczej nie. Wszyscy bogowie zajmują potrzebne miejsce w ładzie świata. I nie możemy powiedzieć też o tym, że któremuś możemy oddawać bardziej lub mniej cześć, więc swojego rodzaju hierarchia tak występuje, ale czy możemy powiedzieć, że o, bez tego Boga byśmy się obyli, bo, bo jest e, załóżmy mniejszy stopniem? Zdecydowanie nie.
Wspomniałeś tutaj, przy, przytoczyłeś taki obraz mitologiczny odnośnie pochodzenia bogów.
Czy, czy to jest obraz alegoryczny, czy na przykład uważasz, że re-, relacje rodzinne między bogami należy rozumieć dosłownie?
No nie, zdecydowanie nie. Tutaj mówimy o siłach niepojętych ludzkim rozumem w formie naukowej. Jeżeli w pewnym momencie w poszczególnych warunkach stworzyła się emanacja konkretnego Boga, to w tym momencie nie musimy tego odbierać na ludzki sposób, że to jest syn czy córka, tak?
Ubieramy tylko pewne, pewne, taj-, pewne tajemnice sakrum w terminy, które są znane dla, dla dzieci.
No pamię- pamiętajmy, czym w ogóle są mity. Mity to są legendy tłumaczące bardzo złożone zjawiska, więc
Mhm. A jaka jest relacja człowieka z tymi bogami w rodzimowierstwie? Jak człowiek powinien do tych bogów odnosić, co mu daje obcowanie z nimi?
człowiek jest zależny od bogów. Od samego dnia narodzin. E, jesteśmy zależni od roda i rodzanic. Jesteśmy obarczeni prawami tego świata, które stworzył Swaróg. Każdego dnia pada na nas deszcz, czy pada na nas słońce. Nie jesteśmy w stanie się od tego odciąć. Jesteśmy cały czas pod wpływem e, Bożych sił. Od nas zależy, jak bardzo będziemy w stanie okazać wdzięczność Bogom za to, co mamy na co dzień. Człowiek jest zobowiązany oddawać cześć Bogom. Rodzima wiara polega tutaj na intencji, polega na ofierze, wzywaniu bogów. W momencie, kiedy prowadzimy obrzędy, wzywamy bogów do kręgu, aby byli z nami. Wzywamy na biesiady, szczególnie w okresie zimowym, naszych przodków. Podczas obrzędów składamy e, poszczególnym bogom ofiary.
Czyli jednym z fundamentów bycia rodzimowiercą jest uczestniczenie w obrzędach.
Można mieć swoją wiedzę, można e, czcić bogów e, w domu, ale na pewno nie ma to takiego wymiaru jak e, funkcja społeczna rodzimowierstwa. Zresztą patrząc wstecz, wyobrażasz sobie, żeby poszczególni ludzie jednoosobowo szli nad rzekę palić marzannę w momencie, kiedy jest to kolorowy korowód ludzi, e, załóżmy z całej wsi.
Zdecyd-, zdecydowanie nie. Poza, poza tym, że religia daje człowiekowi możliwość zaspokojenia jego potrzeb duchowych czy obcowania z sakrum, jak najbardziej posiada też wymiar społeczny i zdecydowanie w ten sposób podchodzili do tego nasi przodkowie przed przybyciem chrześcijaństwa.
Dużo też rzeczy, jeżeli chodzi o właśnie to sakrum rodzimowiercze, po prostu nie jesteśmy w stanie osiągnąć samemu, bo dużo elementów obrzędowych po prostu wymaga konkretnych grup ludzi czy konkretnego zjawiska, tak?
Mhm. Prawda, no, religia to nic innego jak duchowość, która uprawiana jest w, w grupie, tak?
Ze swojej strony dziękuję Ci, Samborze, za spotkanie dzisiaj.
Ja również dziękuję Ci, Mściwoju, za tę dzisiejszą rozmowę i także jeśli choć w najmniejszym stopniu zaintrygowaliśmy Państwa tym tematem, zapraszam do zapoznania się z rodzimowierstwem.
Ze swojej strony bardzo chciałbym zaprosić do uczestnictwa w spotkaniach Zadrugi Korzenie, do uczestnictwa w naszych obrzędach.
Zapraszam także do, do uczestnictwa w obrzędzie naszej gromady, Gromady Białożar w Warszawie.
Jeżeli chodzi o kontakt z nami, najlepiej e, znaleźć nas na odpowiednich stronach na Facebooku. Jest to odpowiednio Zadruga Korzenie i Gromada Białożar.
Jeśli zainteresowaliśmy Państwa tym tematem oraz chcieliby Państwo bliżej za, zapoznać się z rodzimą wiarą lub czują Państwo chęć uczestniczenia w rodzimowierczym obrzędzie, zapraszam do udziału w takim obrzędzie organizowanym przez moją gromadę, Gromadę Białożar na terenie Warszawy. Informacje na ten temat znajdą Państwo na, na stronie facebookowej lub na stronie WordPressowej w w w kropka białożar kropka wordpress kropka com.
Sława.
Sława, do widzenia.